Dzień dobry, to jest program Twarda Kanapa w portalu informacyjnym B I A dwadzieścia cztery, a dzisiaj będziemy rozmawiali o Podlaskim Marszu Normalności. Czy o normalność trzeba walczyć w taki sposób, żeby organizować marsz, czy też jest jakaś inna idea, która przyświeca organizatorom tego marszu? Zapraszam serdecznie. A w studiu ze mną dwaj panowie, organizatorzy, przedstawiciele organizatorów tego Podlaskiego Marszu Normalności. Pan Jakub TUŻNIK z Obozu Narodowo-Radykalnego, z Podlaskiej Brygady Obozu Narodowo-Radykalnego i pan Tomasz GÓRSKI
Witam.
Witam serdecznie.
ze środowisk zadróżnych i narodowo-syndykalistycznych. Dobrze powiedziałem, nie pomyliłem się.
Tak jest.
Panowie, w sobotę dziewiętnastego września o piętnastej y, organizujecie pierwszy Podlaski Marsz Normalności. Y, Przeczytam to, co napisaliście jakby w zapowiedzi tego marszu. Dziś w trudnych czasach normalność należy manifestować, pokazywać, że to, co najcenniejsze, rodzina oraz ojczyzna, nadal jest fundamentem Polski. Rozumiem, że to jest główna idea, która przyświeca y, temu marszowi, czyli obrona rodziny i ojczyzny.
Może ja zacznę. Yy, tak, jak najbardziej. No, doszliśmy do takiego smutnego w zasadzie punktu w historii, w którym, yy, w którym ta, yy, te fundamenty, o których, o których tam właśnie pan, to, co pan odczytał przed chwilą, czyli ta ojczyzna i rodzina, a właściwie rodzina konkretnie, która jest fundamentem yy, dla nas ojczyzny, więc też narodu, no jest mocno zagrożona i, że tak powiem, uderzana z każdej strony, a przede wszystkim mamy tu na myśli środowiska L G B T tak zwane. No i niestety to, co kiedyś było tak, tak normalne, że nie trzeba było o tym mówić, tak jak, nie wiem, o oddychaniu na przykład, tak, no dzisiaj niestety trzeba to zaznaczać i podkreślać. Taka główną ideą tego, tego całego przedsięwzięcia jest jakby przede wszystkim pokazanie, że, że to nadal jest większość, że nadal ludzie mm, uważają te wartości za wartości, tak, i za coś, coś ważnego, coś na czym rodzinę za podstawową jednostkę, która w ogóle buduje naród, społeczeństwo i tak dalej, idąc w tym kierunku, a tym samym też w, w swoisty sposób ojczyznę.
Czyli to jest marsz y, przeciwko czemuś, tak? To znaczy przeciwko podważaniu roli rodziny.
Dokładnie.
Przeciwko podważaniu roli, ale również chodzi o to, że w chwili obecnej media są tak nastawione w większości, bynajmniej te głównego nurtu, że tak jak na Facebooku, na YouTubie, informacje takie tradycyjne, takie jak właśnie rodzina, jak patriotyzm, są jak najbardziej chowane. Wiele kanałów takich właśnie organizacji jak nasza są po prostu kasowanych, usuwanych z sieci. Chodzi o to, że czasami ludzie mogą po prostu czuć się zagubieni, bo z każdej strony są przekazywane te informacje z lewej strony. A tych informacji, tych tradycyjnych, naprawdę czasami człowiek może mieć wrażenie, że ciężko ich, że już prawie ich nie ma. I my chcemy pokazać to, chcemy wyjść na ulicę i pokazać ludziom, tym normalnym ludziom, że nie są sami, że jest ich naprawdę sporo, że to jest większość w Białymstoku, że tutaj jednak środowiska są tradycyjne.
Ale jakie to ma znaczenie, że to jest większość czy mniejszość? Pan mówi, że pokazać normalnym ludziom, a czy ci, którzy, powiedzmy, no, nie wiem, ci, którzy brali udział w Marszu Równości lipcowym, bo no, musimy się do tego odnieść.
Mhm.
Czy to są nienormalni ludzie?
Nie chodzi o nienormalność, ja bym to ujął troszeczkę inaczej. Tu nie chodzi o to, jakie mają poglądy, tu nie chodzi o to, kto z kim śpi, tylko chodzi o manifestowanie tego. Jest taka różnica, że my w momencie, kiedy na przykład robimy jakieś zgromadzenie, chcemy, żeby to było zgromadzenie rodzinne, zgromadzenie, na którym będą mogli pójść rodzice razem z dziećmi i które nie będzie nikogo gorszyło. W momencie, kiedy widzimy tak zwane parady równości, które mówią tak dużo o tolerancji, ale tak naprawdę nie mają z tym nic wspólnego. Druga rzecz, że sposób, w jaki jest to przekazywane, jest naprawdę straszny, bo to w wielu wypadkach nie różni się niczym od pornografii takiej w najbrzydszym wydaniu z internetu. Tylko że to jest na ulicach dużych miast. Dzieci idące po ulicy to oglądają. Dwóch mężczyzn, no nie da się tego nazwać mężczyznami, ale dwie osoby idące w samych e, skórzanych e, stringach, udających e, ruchy takie jak w trakcie kopulacji, to nie jest coś, co młody człowiek powinien oglądać, młode dziecko.
No ale to jest, ja bym powiedział tak, ale to jest ten świat, w którym żyjemy. Są i tacy ludzie. Rozumiem, że ta, wy mówicie, czy wydaje się wam, że mówicie w imieniu większości takich normalnych ludzi, tak?
Mhm.
Ale, ale czy trzeba, czy w ten sposób nie odmawiacie prawa istnienia tym osobom, które właśnie tak się zachowują albo trochę inaczej myślą, odczuwają?
Jeśli mógłbym dokończyć tylko myśl, e, chciałem powiedzieć tak, osobiście sam e, nawet znam kilka osób o odmiennej orientacji i szczerze nie jest to dla mnie problemem.
Jasne.
To jest ich prywatna sprawa, tylko ja mówię o tym, że tak samo jak osoby e, heteroseksualne, tak czy siak swoją seksualność zostawiają się w sypialni. I my się z tym nie obnosimy w żaden sposób i my chcemy po prostu tego samego. Tu nie chodzi o to, żeby w jakiś sposób jedna czy druga grupa się wywyższała. Zachowajmy jakieś normy dobrego smaku. Nie próbujmy robić cyrku i przedstawienia. O to tylko nam chodzi. Nam chodzi o to, że to jest takie mocne wciskanie na siłę.
Rozumiem.
No ja bym dopowiedział jeszcze najpierw może co do mediów, to co kolega powiedział.
Mhm.
Zaistniało od kilku lat w Polsce, w Europie Zachodniej już wcześniej takie, takie zjawisko jak tolerancja represywna, czyli coś, co albo jesteś z nami, albo przeciwko nam, a tak naprawdę kryje się to pod płaszczykiem rzekomej tolerancji, tak? Może warto też powiedzieć, jakie jest encyklopedyczne znaczenie słowa tolerancja, bo dzisiaj chyba przede wszystkim tęczowi aktywiści o tym zapomnieli.
Tolerancją nazywa się coś, znoszenie czegoś, co nam nie odpowiada. Ci ludzie nie walczą o tolerancję, przede wszystkim walczą o akceptację. To po pierwsze. Po drugie, yy, oni nie walczą również o prawa, tylko o przywileje. Obowiązują ich dokładnie takie same prawa jak każdego obywatela Rzeczypospolitej Polskiej, tak? Więc walczą o coś więcej niż yy, ma to ogół, tak to ujmę. Yy, a trudno wymagać od kogoś akceptacji w momencie, kiedy bruka się yy, pewnego rodzaju świętości, tak? Yy, Nie wiem, w jaki sposób, jakim myśleniem kierują się ci ludzie, ale w momencie, kiedy w cudzysłowie opluwa się pomniki bohaterów narodowych, figury związane z, z kultem, no, większości zdecydowanej Polaków, tak?
Tak.
No to tak jak ja bym szedł do kogoś do domu, nie wiem, nabrudził mu na dywanie i twierdził, że on ma mnie za to szanować. No coś tu chyba jest nie tak, tak?
Rozumiem. Przeczytam teraz fragment takiego stanowiska, apelu organizacji, która nazywa się Otwarta Rzeczpospolita, fragment, który nawiązuje do obozu narodowo-radykalnego, bo pan mówi o tym, że oni, to znaczy ta grupa wymaga czegoś więcej, jakiegoś specjalnego traktowania, specjalnego, innego niż wszyscy inni. Oni natomiast piszą, obóz narodowo-radykalny działa niezgodnie z konstytucją R P, która zakazuje istnienia organizacji odwołujących się do, tu cytat, totalitarnych metod i praktyk działania nazizmu, faszyzmu i komunizmu, i których, znowu cytat, program lub działalność zakłada lub dopuszcza nienawiść rasową i narodowościową. Jak się pan do tego odniesie? Że rzeczywiście obóz narodowo-radykalny to są totalitarne metody i nienawiść rasowa i narodowościowa?
Eee, powiem tak, tutaj można przytoczyć cytat z Platona. Za największych wrogów ludzie uważają tych, którzy mówią prawdę. I w tej sytuacji jest dość podobnie. Jesteśmy, do nas są różne łatki przyklejane, które nie mają totalnie, ale to totalnie żadnego związku z rzeczywistością. Zresztą tak nawet, nawet tak na ludzki, normalny rozum. Jeżeli grupa taka jak nasza, która połowę swego czasu poświęca na gloryfikowanie bohaterów, ludzi, którzy walczyli z Hitlerem, ze stalinizmem, to w jaki sposób ci ludzie, którzy gloryfikują tych, którzy z nimi walczyli, mają sami być nazistami? To się nie trzyma kupy. Żyjemy w takich czasach, gdzie lewica każdemu, ale to dosłownie każdemu, kto jest dla nich niewygodny, przytyka łatkę nazizmu. W chwili obecnej większość osób nawet nie potrafi dokładnie powiedzieć, co ten ustrój znaczy, jak to wygląda. My mamy poglądy radykalne, owszem, ale my po prostu bronimy tradycji. To nie ma nic wspólnego z tym. Momentami...
Obrona, obrona tradycji, mhm.
Yy,
poglądy radykalne. Bo tak, jeżeli oni mówią, oni mówią o, o was, że jesteście nacjonalistami, to to jest obraźliwe w stosunku do was, czy nie?
tak? Mhm. Tak. Nie, nacjonalizm jest bardzo dobrym założeniem. Nacjonalizm to jest, można powiedzieć, po prostu patriotyzm. My staramy się dbać o nasz kraj, staramy się dbać o wartości, o rodzinę.
Nacjonalizm to nie jest obelga.
Nie, to jest jak...
Jesteście nacjonalistami.
Tak.
Tak.
Jeszcze może bym dopowiedział, trochę tu z kolegą się może nie zgadza, Nacjonalizm nie jest patriotyzmem, to jest coś więcej niż patriotyzm, tak?
Ale, ale tak.
Patriotyzm jest, można powiedzieć, biernym uczuciem, tak, miłości do ojczyzny, e, jakimś wzniosłym przy, przypuśćmy, nie wiem, odgrywaniu hymnu narodowego czy jakimś święcie narodowym. Nacjonalizm jest przede wszystkim aktywną pracą na rzecz narodu i stawianie narodu na piedestale jako najwyższej wartości życia doczesnego, tak? Więc to tak pokrótce można, można skrócić, więc to nie jest to żadnym negatywnym określeniem.
No dobrze, ale panowie, bo ja zmierzałem do czegoś innego.
Mhm.
My mamy tutaj, to, to jest informacja na temat marszu, zamieszczona na facebookowym profilu Patriotycznej Jagiellonii, czyli jednego z współorganizatorów tego marszu. Dziś stoimy przed kolejnym szaleństwem nakręcanym przez lewackie środowiska.
Mhm.
Czy jeżeli mówicie o, o tych swoich z drugiej strony przeciwnikach, że są lewakami, to macie na uwadze albo chcecie im ubliżyć, obrazić? Czy lewactwo to jest zagrożenie?
Jeżeli chodzi o samą terminologię, to na dzień dzisiejszy ogólnie podział na lewicę i prawicę w moim osobiście zdaniem jest anachronizmem totalnie nieprzystającym do rzeczywistości, no ale jakoś orientować się trzeba, tak?
Ale jest różnica między słowem lewica a lewactwo. Lewactwo jest jakby, no powiedzmy, bardziej pejoratywne.
Tak, jest to swego rodzaju, można powiedzieć,
To już jest, to już jest nacechowane emocjonalnie znaczenie.
tak, aczkolwiek mm, dzisiejsza lewica nie ma wiele wspólnego z tą tradycyjną, że tak powiem, lewicą i te postulaty, które niosły na sztandarach gdzieś tam, przypuśćmy, P P S przedwojenny i tak dalej, poszły w ogóle w zapomnienie. To, co dzisiaj robi lewica, jest skrajnie czymś innym, tak? Dlatego też takie określenie. Jest ono owszem pejoratywne, ma mieć taki wydźwięk, aczkolwiek my, na, będąc nazywani nacjonalistami, nie czujemy się w jakiś sposób urażeni, bo nie uważamy, że to coś złego, wręcz przeciwnie, tak?
Rozumiem. Czy, ale oni, jak, się, jak, jak nazywamy, nazywamy ich lewakami, to mogą się czuć obrażeni. Taka jest wasza intencja?
Mhm.
Poniekąd myślę, że tak.
Myślę, że też się z tym zgodzę.
Czy jest tutaj coś taki, no powiedzmy, yy,
Jednak stanowimy przeciwne bieguny, więc wiadomo, co by nie mówić, w większości zdań się nie zgadzamy.
Bieguny, tak.
<laughs> Taka prawda.
rozumiem, yy, ale to też przytoczę yy, tak, taki fragmencik z tego apelu Otwartej Rzeczpospolitej, yy, gdzie mowa jest o tym, że yy, przedstawiciele tych samych organizacji, mowa o waszych organizacjach, zwołują teraz marsz, który według nich samych ma być odpowiedzią na nachalną propagandę dewiacji, a wysiłki obrońców praw człowieka zmierzających do równego traktowania obywateli i obywatelek nazywają liberalnym czy nowolewicowym atakiem. Czy jesteście przeciwko y, tym równym traktowaniu obywateli i obywatelek, tak jak sugeruje to y, ten tekst z Otwartej Rzeczpospolitej?
Trudno, trudno być przeciwko równemu traktowaniu, kiedy prawo po pierwsze, które obowiązuje, ułomne w wielu miejscach, to nie ulega wątpliwości, ale z góry traktuje wszystkich równo, tak? Nie, nikt nie tropi na ulicach, że tak powiem, ludzi uważających się za, za odmiennej orientacji, nie wiem, nikt ich nie ściga, nie piętnuje, nic takiego nie występuje i nie występowało, dopóki nie pojawiła się cały wysyp marszy, marszów w Polsce pod tęczową flagą i brukania różnych miejsc narodowych czy religijnych, tak naprawdę nie było tego tematu, tak? Ten, przynajmniej w debacie takiej publicznej, szerszej, i nie było po prostu problemu. Nie, nie wydaje mi się, ja w życiu się nie spotkałem na przykład z jakimś piętnowaniem ludzi o odmiennej orientacji. Nie, może też ze względu na to, że nie epatowali tak tym, tak? Nie emanowali, nie, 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 nie zachowywali się tak, jak zachowują się dzisiaj na ulicach, tak? Myślę, że to tu jest problem, tak? No bo tak jak już powiedziałem, trudno, trudno wymagać od kogoś akceptacji w momencie, kiedy pluje się na wszystko, co jest wartością dla większości ludzi dookoła.
Tak, ale, ale odwołam się do tego Marszu y, Równości, który był w lipcu. Panowie, mhm. może byliście na tym, ja byłem. Y, Wy mogliście nie być albo być, ale tam y, wyraźnie widziałem z jednej ze stron, to znaczy ze stron przeciwników marszu, takie przykłady y, wyraźnej nienawiści do osób.
Znaczy,
Nie do idei, tylko do osób, do osób, które tam szły. Nie mówię o, mhm. mówię o rzucaniu kamieniami, czy wręcz, ale to chuligańskie rzeczy, uderzeniu czy pobiciu ludzi. Jak do tego się odnieść?
to może ja tutaj odpowiem. Powiem w ten sposób. To, co się działo w zeszłym roku na tym marszu, było o tym głośno, cała Polska słyszała, prawda? Tylko że prawda jest taka, że jednak Białystok jest miastem bardzo konserwatywnym. Marsze przeszły przez cały kraj. Białystok zostawili sobie na koniec jak taką wisienkę na torcie, jak to się mówi. I kwestia jest taka, że wiadomym było, że tutaj przy tym podejściu ludzi, którzy są w tym mieście, ten marsz był tak zwanym no, przysłowiowym wbijem, wbiciem kija w mrowisko.
Tak, ale tu mieliśmy o tym, jakby dowody tego były przed marszem i, i to dosyć jasne.
Wiadomym, wiadomym było, że to się źle skończy. Tak, dokładnie, ale zresztą no, nawet wiadomo, nawet władze o tym wiedziały, skoro ściągnęli tyle, ile było manifestujących, tyle samo było policja, nawet więcej. Wiadomo było, jak to wygląda. Ludzie, którzy wyszli tu na ulicę, to nie tylko ludzie z naszych środowisk, to nie tylko tak zwani kibole, to nie tylko tak zwani narodowcy. Ludzie, którzy wyszli na ulicę, to byli ludzie, którzy byli normalnymi mieszkańcami.
W zdecydowanej większości.
Widziałem tam w, na kontrze, jak na, praktycznie w każdym momencie tego marszu było widać ludzi normalnych, takich zwykłych. Widziałem osoby starsze. W pewnym momencie widziałem panią na oko tak z osiemdziesiąt lat, która stała, ja podeszłem do niej i mówię, proszę panią, pani odejdzie, bo tu już policja używała gazu i, te, i petard, mówię, żeby pani coś nie stało. Ona mówi, to jest moje miasto, ja się nie boję, ja będę go bronić.
A jak będzie teraz w tym marszu, jeżeli dojdzie do takiej mm. sytuacji, że y, y, niechętni wam, y, organizatorom tego marszu, y, będą próbowali coś zrobić, nie wiem, użyć przemocy, rzucić, rzucić kamieniem y, czy złym słowem.
Mm.
No wie pan, do tego są już służby porządkowe, tak? I jakby nie w ich kwestii leży zabezpieczenie, że tak powiem, bezpieczeństwa marszu, więc na ich rękach to pozostawiamy. Ale jeszcze chciałbym się odnieść do tego, co panowie tutaj mówili, bo mówi pan o, w, o tym, że widział otwartą nienawiść, że tak to, że tak to ujmę.
Trudno też tego w pewnym momencie nie rozumieć, tak? W momencie, kiedy, tak jak powiedziałem, wchodzi się z butami, bo ta ideologia chodzi, wchodzi brutalnie z butami niemalże w każdy aspekt naszego, naszego życia na dzień dzisiejszy.
Brutalnie, aczkolwiek delikatnie, można powiedzieć. Znaczy nie, nie w sposób
No nie do końca delikatnie. No.
Ja tutaj bym powiedział tak, użyłbym słowa, którego należy tu użyć, to była po prostu prowokacja.
fizyczny. No.
Ludzie, którzy wyszli na ulicę, byli po prostu źli z tego powodu. Bo tak jak ta starsza kobieta wtedy do mnie odpowiedziała, że to jest jej miasto i będzie go bronić. Jej się to nie podoba i dlatego ona tam była. I tak samo kilka tysięcy innych osób, zwykłych obywateli, którzy się nie zagłębiają za bardzo w te tematy, nie, nie działają aktywnie z jednej albo z drugiej strony. Po prostu chcieliby, żeby, to, żeby miasto było spokojne, żeby było normalnie. I...
Jeszcze tylko pozwolisz, że dokończę myśl, bo yy, rzecz w tym, że kiedy, no chyba cała debata publiczna w mojej ocenie polega na tym, żeby w momencie, kiedy coś jest nieakceptowalne dla większości, tak, co choćby na tym marszu było jasno, jasno zakomunikowane, a nawet przed wiele razy i w różny
Mhm, dobrze, przepraszam.
Tak, tak, tak.
sposób było, było zaznaczane, nie, nie dziwmy się, że dochodzi do takich ekscesów, tak, bo prędzej czy później ktoś, w, w czyją świętość notorycznie się bije, do tego doprowadzi, tak. Dochodzi do, sytuacja z, z ostatnich tygodni, choćby nawet czy miesięcy, z aktywistą, który został zatrzymany, L G B T dość sławna, niemal cała Polska o tym słyszała.
Tak.
Im dalej oni posuwają się w swoich działaniach, tym dalej druga strona również będzie się posuwała przy tego dokładnie reakcję, tak?
Każda akcja wywołuje reakcję.
Więc
I to jest wasz marsz, wasz marsz to jest reakcja w pewnym sensie na, na te zjawiska, o których rozmawiamy tutaj.
w pewnym sensie na pewno, tak?
W pewnym sensie tak, tylko też e, trzeba pamiętać o tym, że z jednej strony, tak jak pan powiedział, że reakcja, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że nie wolno pozwolić na to, żeby te wartości były systematycznie niszczone, bo z jednej strony my też nie chcemy robić problemów i, jak to się mówi, dymu, ale chodzi o to, że też musimy zaprezentować to, żeby ludzie widzieli, że istnieje ta druga strona, że są ludzie, dla których rodzina jest czymś bardzo ważnym, są ludzie, którzy uważają się za patriotów i poświęcają swój czas po to, żeby czcić pomniki bohaterów i że te wartości nie są zapomniane. Po to my to robimy, żeby ci ludzie nie czuli się osamotnieni, żeby widzieli nas fizycznie na ulicy.
Tak,
Nie są sami. To chcemy pokazać.
szczególnie wtedy, kiedy media głównego nurtu totalnie odbierają nam głos, tak naprawdę. Jesteśmy na marginesie, że tak powiem, nie, nikt z nami nie rozmawia.
Tak.
Wy jesteście, nie, nie, pa, pa, pan jest jednym z niewielu, może nawet jedynym przynajmniej w rejonie, tutaj w regionie, wyjątkiem, który mm, podjął ten trud, żeby z nami porozmawiać, tak?
Znaczy no, zostawmy to. Uznaję, że macie prawo do istnienia, tak samo jak mają prawo do istnienia inni. Pokażę i jedną, i drugą stronę. Tak przynajmniej się staram to robić. Ale teraz wróćmy do tego marszu, już, który będzie w sobotę.
Mhm.
Czy możecie powiedzieć, co tam będzie się działo na tym marszu? Czy to będzie przemarsz ulicami miasta, czy też...
Mm, tak.
Mhm.
No, y, idea była taka, żeby zaprosić jak najwięcej ludzi, rodzin z dziećmi, tak, żeby y, To, co tam jest napisane, było odzwierciedlone w rzeczywistości, tak? Żeby pokazać większość, że tak to ujmę, normalnego społeczeństwa, tak? Tego, którego my uważamy i nazywamy normalnym, czyli tradycyjnego modelu rodziny, ludzi, dla których wartości to właśnie takie jak rodzina, ojczyzna.
Czyli to jest zaproszenie do, do rodzin, do...
Jak najbardziej, tak.
Jak najbardziej. Właśnie.
Nie, nie jest to na pewno y, prowokacja na zasadzie chcemy się bić, tak? Chcemy pokazać y, większą część naszego miasta, regionu, y, jako tych, dla których właśnie rodzina i ojczyzna mają dużą wartość.
A ta tajemnicza mowa nienawiści, czy będzie?
To jest pojęcie tak rozdmuchane, że tak naprawdę ciężko jest kategoryzować i scharakteryzować na dzień dzisiejszy, więc wszystko, co jest przeciwko liberalizmowi i lewicowym poglądom, jest faszyzmem lub mową nienawiści, więc wszystko może nią być, tak naprawdę.
Dokładnie.
Ale <laughs> rozumiem, będziemy mieli do czynienia tak, w, w sobotę dziewiętnastego września o piętnastej zacznie się na placu N Z S u i później ulicami miasta ten marsz w imię rodziny i ojczyzny będzie trwał, nie wiem, dwie godziny.
No.
Powiedzmy.
Nie mieliście
Coś koło tego.
Na pewno będą jakieś przemówienia, na pewno będą jakieś skandowane hasła, tak?
problemu? Rozumiem.
To nie ulega wątpliwości, to na pewno tak będzie.
A jeżeli dojdzie do jakiejś sytuacji, czy, czy jest jakaś, że tak powiem, taka, nie powiem gwarancja, tylko taka, takie zabezpieczenie, żeby te hasła hmm. były takie, które, żeby nie obrażać innych.
Powiem tak, zawsze się może zdarzyć ktoś, kto przyjdzie nawet zrobić prowokację i czasami się zdarzają takie sytuacje. My zawsze w naszych organizacjach staramy się jednak pilnować dyscypliny, staramy się o to, żeby nie robić bez, bezpodstawnych problemów. Po prostu chodzi o to, że chcemy, my uważamy, że najlepszym sposobem przekazu dla nas po prostu promowanie tych wartości, które druga strona chce po prostu tak czy siak zniszczyć. I uważamy, że my nie musimy się posługiwać mową nienawiści, czego nie robimy. I my piln- staramy się pilnować również, żeby takich incydentów nie było. Również u nas dyscyplina w oddziałach jest. A chodzi o to, żeby po prostu przemaszerować, pokazać no, normalność. I wtedy myślę, że to jest najlepszą odpowiedzią na takie sytuacje, jak było właśnie w zeszłym roku w Białymstoku, gdzie no, sytuacja nie była zbyt ciekawa, ale tak jak mówię, to była jawna prowokacja, bo dla większości mieszkańców to nie było nic fajnego.
Tu nie robimy prowokacji. Idziemy po prostu w imię
Jeszcze może
Spokojnie, w
rodziny i ojczyzny.
tylko jedna
rodzinnym gronie.
Proszę.
dygresja, bo e, dobre pytanie pan zadał właściwie, bo e, co by nie powiedzieć nieprzychylnego e, tęczowym aktywistom czy ludziom po, o lewicowo, nowolewicowych, liberalnych poglądach, jakkolwiek to nazwać, e, przeciwko nim jest w ich ocenie mową nienawiści, więc <laughs> trudno, trudno powiedzieć, w ich ocenie na pewno ta mowa nienawiści tam będzie, tak?
No tak.
To nie ulega wątpliwości, więc my ze swojej strony nie zamierzamy nikogo, mówiąc kolokwialnie, błotem obrzucać, tak? Nie taki jest cel marszu, nie taki, nie taki jest jego zamysł i nie to chcemy pokazywać.
Dziękuję bardzo panom za rozmowę. Mam nadzieję, że państwo zorientowali się, co wydarzy się w sobotę dziewiętnastego września o godzinie piętnastej w Białymstoku.
Dziękujemy również.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym programie.
Do zobaczenia.
Partnerem programu jest firma Krymar, zajmująca się regeneracją turbosprężarek i filtrów D P F.